Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: kobieto, wielka jest twoja wiara, niech więc ci się stanie tak, jak chcesz. Bardzo miło jest spojrzeć na Jezusa zachwyconego, na Jezusa, który jest pod wrażeniem, na Jezusa, który jest rozentuzjazmowany tym, co zobaczył. Jak piękna musiała być Jego twarz i Jego słowa, jakie musiał niesamowite robić wrażenie wtedy, kiedy doświadczał takiej radości. Jak musiał świat wokół niego promienieć, gdy on odkrywał w kimś tak wielką wiarę i tak wielką miłość. Do zobaczenia jutro.